Cóż mówię, można powiedzieć po takim meczu, gdy grając pierwszą połowę wydaje się, że, że jest to już blisko te zwycięstwo, że, że nic się nam nie może stać. Wychodzimy na drugie czterdzieści pięć minut i jest całkiem inna drużyna na boisku. Yy, po pierwszej bramce już w ogóle posypała się cała gra, bałagan na boisku, tracimy drugą, trzecią bramkę i przeciwnik kontroluje praktycznie od odstrzelenia pierwszej bramki mecz. Uważam, zasłużenie wygrywa. Także gratulacje dla trenera, dla całej drużyny. Dziękuję.
Dziękuję za gratulacje. Ja przede wszystkim przepraszam za mój głos, ale o tej porze roku już, już to gardełko moje nie wytrzymuje. No przede wszystkim, no cóż, no należy pogratulować wspaniałej atmosfery oprawy meczu. Ja o tym chłopakom mówiłem, grając tu pół roku temu <clears throat> z B K S-em, że takie mecze mają sens. Doskonała murawa, doskonałe boisko, fan klub, który na tym poziomie, na tym szczeblu <clears throat> nie zdarza się często, więc te mecze dodatkowo mobilizują na takich stadionach, na takich obiektach chce się grać i życzę wam wszystkiego najlepszego, żebyście awansowali jak najwyżej, bo macie wszystko, wszystkie dane ku temu, żeby tam grać. Jest zapotrzebowanie, jest, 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 te mecze wyglądają tak, jak <clears throat> mecze wyglądać powinny. Co do samej gry, no, proszę Państwa, w piłce no jest takich parę elementów, które decydują o grze. Między innymi jakość gry, czyli to, co mówimy, jakość, a, a kryje się potem jakaś technika, indywidualne umiejętności, indywidualności i tak dalej. I organizacja gry. I na to y, moim podopiecznym zwracam uwagi, uwagę. Wiedzieliśmy, że zespół Odry jest zespołem młodym, ambitnym, bardzo ruchliwym, y, grającym szybką piłkę. Y, wiedziałem, że musieliśmy troszeczkę przeczekać. Wiedziałem, że nie mogliśmy stracić bramki i jedyne zastrzeżenia z pierwszej połowy, jakie miałem, to to, że nie potrafiliśmy skonstruować jakiejś składnej akcji, która by stwarzała jakieś zagrożenie pod bramką przeciwnika. Wiedziałem, że jeżeli strzelimy bramkę, będzie grało nam się łatwiej, ponieważ przeciwnik się musi, musi po prostu otworzyć, odsłonić, a nam wówczas będzie łatwiej przejść do kontry. Dlatego też za jakąś taką dyscyplinę gry, na, za, za jakąś poprawną organizację mogę pogratulować mojemu zespołowi. Gorzej to wyglądało z jakością, bo tak jak tutaj trener powiedział, w końcówce, kiedy już zespół Odry atakował dosyć chaotycznie, my mieliśmy jeszcze parę sytuacji takich, gdzie przy jakimś troszkę zachowaniu zimnej krwi i lepszym wykorzystaniu ten wynik mógł być wyższy. Ale jeszcze raz powtarzam, cieszę się, cóż więcej wymagać od soboty, od wieczoru, wieczoru w sobotę przy takiej publice, zwycięstwo na wyjeździe, nic tylko się cieszyć. Dziękuję.